Siemano, z tej strony Pokémon, a to jest już czwarty odcinek z wjazdu na farmę z Farming Simulator 15. Widzicie, jadę na gospodarkę czyjąś, nie wiecie jeszcze na kogo, albowiem to jest gospodarka Oliwiera Playgame Ostrowskiego. Przywitaj się.
Leczuję kanapkę.
<laughs> Lagi trochę mam, ale
Wiadomo, jak to z lagami. Dobra, chodź mi tu do mnie.
jadę na twoją farmę, wiecie gdzie to jest, pewnie to jest
Nie! Za ciągnikiem, ty rozwalisz. Czekaj. A nie, zamknięte.
Brońhol. No,
Chyba każdy zna, wiesz?
to jest dla ciebie prezent ode mnie. <laughs>
Dzięki, tylko to jest mój traktor, wiesz?
No wiem.
No dobra.
Oprowadź nas po twojej farmie.
Jakbym ktoś chciał zrobić sobie hamburgera. A tutaj są moje pomidorki. Tylko nie wiem czemu są w liściu. Tutaj jest sałata z trawą, nie wiem czemu. Tutaj znów i znów. A tam jest moja stara przyczepka, jak miałam 55. Wydaje, że chyba ma za dużo burtów. Nie wiem czemu to jest drobinka. Hop. No, taka przyczepka malutka. Tutaj za bardzo nic nie widać, tam potem o tam sobie przyjdziemy później. A tutaj jak się układa, to mój malutki zestaw. Ma tutaj pług czteroskibowy, największe maszyny. Się ukazały 2 do 4, AgroStar 6.61, ten obciążnik 700 kg, a tutaj 1000 kg.
Powiedz jeszcze, ile masz na koncie kasy.
10 tysięcy, bo niedawno miałam nowe zakupy, które akurat są, jest, mam mówić praktycznie, czy tak jak w farmingu.
Praktycznie.
To jest, jak to
Widzę, że się zadłużyłeś w banku na 200 tysięcy.
wiesz, to akurat jest mego sąsiada.
A, czyli kogo?
Nie wiem, jakiś tam sąsiad mam. Powiedział, że jest moim sąsiadem i że na mnie weźmie, bo u niego ma już około 2 milionów. Można sobie popływać. Chcesz, to nurkuj.
<laughs>
No, idź nurkuj. Widzę. Biegniesz po wodzie. <laughs> Stój!
Ja chcę płynąć po wodzie, bo będę musiał znów czyścić ubrania. Ty pewnie będziesz podwójnie czyścił, bo ostatnio to widziałam, to pływałeś sobie na środek oceanu. No widzę. Poszłaś, czekaj, chodź do latarni tej głupiej, co codziennie sra, ale nie wiem jak sra, ale widzę, że ma czarno. No. Gdzie jest klucz?
Zamknięte.
Ale gdzie? No, dałem ci klucz, a ten wywalę, no, mówiłem, nie! Ja mówiłem, abyś nie szedł przez to? Mówiłem. Do widzenia. Ja. Chodź, popłyniemy sobie. No. A zdejmiesz pokrowiec?
Nie.
Nie umiem. Do widzenia. <laughs> Nie chcę, abyś tam miał wszystko z tym renderingiem i tym i innym, ale... Bo bardzo nie chcę przedłużać, ale naprawdę mam trochę jeszcze pracy na innych gospodarkach, bo sam nie mieszkam. Jakby się wiedzieć, wyjeżdżam czasami tam za granicę, tam przez wody płynę. Co ci jeszcze tutaj pokazać? Zaraz się odmyjam. Dobra. Chodź do ciągnika. Tak, weszłeś tam, nie bardzo. Ja sobie z kamery pierwszoosobowej. Jeszcze materiał dzięki...
No, więc trzymajcie się do kolejnego wjazdu, no i cześć.
Nie! Zakończyłeś już?
No.